Kiedy Jarosław był u Natalii, wrócili jej rodzice. Dziewczyna przed wyjściem do teatru postanowiła go im przedstawić.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Mamo, tato, przedstawiam wam Jarka.
Jarosław Kaliciak.
Zofia Radziwilska.
Karol Radziwilski.
Czy my się przypadkiem nie znamy?
Jarek jest kurierem.
Często przywożę paczki Natalii.
Tak, rzeczywiście. Jak mogłam nie skojarzyć?
Spotykamy się od paru dni.
Ach, tak.
Udało mi się na szybko załatwić bilety do teatru. Później może pójdziemy na jakąś kolację.
W takim razie bawcie się dobrze.
Czym przyjechałeś?
Autobusem.
W takim razie pojedziemy moim samochodem. Oczywiście możesz poprowadzić.
Okej.
To pa!
Dobranoc.
Dobranoc. Co ona wyprawia? Naprawdę woli tego kuriera od Wiktora? A może robi nam na złość, bo wie, że Wiktor jest naszym ulubieńcem i bardzo chcemy, żeby się pogodzili. Tak czy inaczej, ta randka to jakieś nieporozumienie.